Niezwykle interesujący trojak elbląski. Na awersie widoczne popiersie Zygmunta trzeciego Wazy, ale w otoku już legenda Gustaw Adolf. Jest to trojak z czasów, kiedy w mieście Elbląg stacjonował szwedzki garnizon na skutek wojny polsko-szwedzkiej o ujście Wisły. Moneta e, niskiej próby, stąd typowy stan zachowania, choć, choć jak na, na tego typu monety widoczny nawet delikatny połysk menniczy w tle, w pełni czytelna legenda. Wyjątkowa moneta, ciekawa, chociażby ze względów historycznych.